No i jak, zdałem?
Proszę pana, jeździ pan bardzo dobrze. Przestrzega pan zasad i przewiduje sytuację na drodze.
Dziękuję.
Inteligentnie i ładnie.
Dziękuję bardzo.
Proszę pana, jeździ pan zachwycająco i z gracją.
Dziękuję.
A to, co pan robi na rondach!
A dokładnie? Nic pan wtedy nie mówił.
Bo zaniemówiłem. Jak coś aż tak zachwyca, to człowiek tak jakoś zaniemawia. Zaniemówia.
Nie odzywa się.
Właśnie. A przejazdy kolejowe i parkowanie równoległe.
Zawstydza mnie pan.
No jaki pan? Z pełnym szacunkiem do techniki prowadzenia pojazdu? Egzaminator Edward!
Czuję się zaszczycony, kursant Piotr.
Fantastyczna jazda po łuku. Tak szeroko! Tak odważnie! Z godnością! A jak? Jak przewidziałeś zachowanie tej koparki, Piotrze?
Zauważyłem kątem oka.
Potwierdzam. Fantastyczna orientacja przy użyciu lusterek. Do tej pory nie mogę wyjść z podziwu. Ej, dzięki takim jak ty, Piotrze, kocham swoją pracę. Jeszcze trochę. A nauczyłbym cię jednocześnie jeździć i jadać, jeść pizzę i wysyłać SMS-y. Nogami.
To tak się da?
Da się. Ja potrafię.
Wierzę. Może jeszcze kiedyś się spotkamy.
Na pewno.
Gdzieś kiedyś.
Koniecznie musimy to powtórzyć. Nie zdał pan.